Siema widzowie, dzisiaj gramy z moim kolegą w <clears throat> Rocket League.
Cześć.
Znowu. Może wcześniej film wleci tamten, co nagraliśmy. No to tak pojednodniowo. Nagrywa się, nagrywa. Dobra. No znowu klubowa. Platyna 3. I diament 1. To luzik. Chociaż nie D2. I D1. No o Jezu. Ej, dobra, mi skliknąłem. Mój kolega ma golda, więc no.
Kurde.
Nic się nie stało. O.
Sorry.
Demo dostałem.
Kurde.
Demo dostałem tego pedała. Tam wiesz. Lecisz. Gdzie ty żeś podjechał? A ja mu dałem. Sorry. No pedał. No po co mi tu podjeżdżasz?
No sorry.
No. Brawo.
Jest.
O, akurat pingu dostałem. Więc nie pomijam. Dobra. Lecisz.
Dobra, demo. Nie wiem, co ja zrobiłem.
O kurde.
Nie wiem, co oni robią. I nie wiem, co ty robisz.
<laughs>
Dobra. <laughs>
No nie no.
Oj, Grześ, Grześ. Musisz poprawić swoją tą. Musisz tak grać tak jak ten. Tak jak w swoim prime.
Aj, blisko.
Źle to uderzyłem. Ja może zacznę wrzucać, ale wątpię. Z VR-a filmy.
Nie, no nie, nie umiem w piłkę trafić.
Ej, ja set nie mam. Kurde. Tam nie będzie. Teraz ty? Uważaj, plecy masz. Setę mi za... Au. Nice.
Aj.
Dobra, nie ma, nie ma.
Hmm.
No teraz ty?
Ty, dawaj. Po co
Yes!
Jest!
Let's go!
Ale głupio odbił ten Dominus. Znaczy nam jest ciężko, bo ty masz golda, ale...
No, prawie samobuja walnął.
A ten się jeszcze zatrzymał głupio. Ale ledwo.
No.
Ej, nie, nie ruszają się.
O Jezu!
A ja chciałem jeszcze strzelić, ale ten Nedam się nie da.
Na farcie to obronili.
No, teraz będą grać? Nie. Ej, jeden ma awka. To jest nasza szansa.
Brawo.
Zostaw tą setę.
O kurde, sorry.
<laughs> Jeszcze cię na nią...
Ty mnie zwampowałeś na tą setę.
Ej, nice przejęcie.
O!
Nice, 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 że mi zabrałeś. To będzie tyle na dzisiejszy odcinek. Do widzenia, to tyle, siema.